Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by pomyśleć, że to, czego najbardziej się wstydzisz, może być właśnie tym, co najbardziej zbliża cię do Boga? A może nałóg, który próbujesz ukryć, jest tym, który ujawnia twój prawdziwy cel? A jeśli ci, którzy najbardziej cierpią, ci, którzy czują się najbardziej złamani, są właśnie tymi wybranymi, by przemienić świat? Dopóki nie uświadomisz sobie nieświadomego, to ono będzie kierować twoim życiem i nazwiesz to przeznaczeniem.
Weź głęboki oddech. Powietrze jest ciężkie, jakby sam wszechświat wstrzymywał oddech razem z tobą. Na skraju ciszy rozbrzmiewa pradawny szmer. Coś, co nie pochodzi z zewnątrz, ale z głębi tego, o czym zapomniałeś. Edgar Cayce, człowiek, który słuchał niewidzialnego, powiedział, że każda ludzka udręka jest wezwaniem do pamięci. To cierpienie, uzależnienie i niekontrolowane impulsy nie są karami, lecz kodami duszy, które próbują się ujawnić. A co, jeśli to, co nazywasz słabością, jest w rzeczywistości tajemnym językiem zapomnianego celu? Niektórzy ludzie uciekają przed swoim cieniem, jakby był wrogiem, ale Cayce widział w nich cichych nauczycieli. Wierzył, że duch nie manifestuje się tylko w świetle. Manifestuje się również w pęknięciach, upadkach, wadach, które odsłaniają otchłań, a jednocześnie możliwość jej przekroczenia. Być może dlatego niektóre pokusy wydają się tak precyzyjne, tak osobiste, jakby znały dokładny punkt, w którym się załamujesz. Ale co, jeśli to nie tylko słabość? Co, jeśli to odbicie pradawnego powołania, znak, że jest w tobie coś, co jeszcze się nie przebudziło? Każde pragnienie, jak powiedział Cayce, jest próbą boskości, by dotknąć świadomości poprzez ciało. Nawet najciemniejsze pragnienie zawiera ziarno objawienia. Nic nie jest przypadkowe na drodze duszy. Ani błąd, ani wina, ani ból. Wszystko jest surowcem do zapamiętania. A w chwili, gdy przestaniesz się opierać i zaczniesz słuchać, uświadomisz sobie, że w uzależnieniu rozbrzmiewa głos szepczący: nie szukasz przyjemności, szukasz uczucia. Co by się stało, gdybyś przestał potępiać swoje impulsy i zaczął je rozszyfrowywać? Gdybyś zrozumiał, że uzależnienie nie jest końcem, lecz początkiem sekretnej inicjacji. Cayce powiedział, że ludzie budzą się dopiero wtedy, gdy uświadamiają sobie, że zło, którego się boją, jest jednocześnie cieniem dobra, którego szukają. To właśnie w tym uświadomieniu rozpoczyna się wewnętrzna alchemia, moment, w którym trucizna staje się lekarstwem, a chaos ścieżką. Ale jest w tym ryzyko, bo kiedy patrzysz w otchłań, ona patrzy w twoją stronę. I nie każdy może znieść to, co drzemie głęboko w jego duszy. Mimo to Cayce upierał się, nic, co jest naprawdę twoje, nie może cię zniszczyć. Być może strach, który odczuwasz, jest jedynie progiem między tym, kim byłeś, a tym, co jest ci przeznaczone pamiętać. A potem, gdy cisza znów się zagęszcza, a świat zdaje się zawieszony w oczekiwaniu, Pojawia się nieuniknione pytanie, takie, którego nikt nie odważy się zadać głośno. Co jeśli wszystko, co nazywamy grzechem, jest jedynie przebraniem świętości? Tam, gdzie jest uwięziona dusza, powiedział Edgar Cayce, istnieje również portal wyzwolenia, który czeka na przekroczenie, ale prawie nikt nie odważy się zrobić pierwszego kroku. W życiu codziennym uzależnienie rzadko prezentuje się w mistycznym obliczu. Pojawia się w milczącym powtarzaniu dni. To chęć otwarcia telefonu komórkowego bez powodu, pragnienie zadowolenia kogoś, kto nigdy nie odwzajemnia, głód, który nie jest głodem, zmęczenie, które przychodzi nawet po odpoczynku. To drobne szczeliny, przez które dusza próbuje dać się usłyszeć. Cayce wierzył, że te powtórzenia nie są błędami woli, lecz zakodowanymi wiadomościami, które nalegają, dopóki nie zostaną zrozumiane. Opowiedział o kobiecie, która szukała pomocy, ponieważ czuła się pochłonięta niewidzialnym przymusem. Nic jej nie zaspokajało. Miała dom, rodzinę, wiarę, ale czuła się pusta. Podczas jednego z odczytów duchowych Cayce zobaczył świetlisty łańcuch wokół niej, zamykający się na jej piersi. Powiedział jej, że jej obsesją nie jest przyjemność, ale sens, że za każdym razem, gdy próbuje wypełnić pustkę rozproszeniami, karmi jedynie więzienie. To, co nazywasz pokusą, jest jedynie echem uśpionego celu, powiedział. Kilka dni później kobieta zaczęła zapisywać swoje sny i stopniowo odkrywała, że jej prawdziwym darem jest uzdrawianie innych poprzez słuchanie. Głód zniknął. Uzależnienie stało się powołaniem. Jak często robimy to samo, nie zdając sobie z tego sprawy? Gonimy za czymś, wierząc, że to pragnienie, podczas gdy w rzeczywistości to tęsknota za czymś, o czym jeszcze nie pamiętaliśmy. Cayce uważał to za esencję ludzkiego dramatu, próbę zagłuszenia wołanie duszy hałasem świata. Powiedział, że każdy przymus jest mapą, a punkt największego bólu wskazuje dokładnie, gdzie duch pragnie się przebudzić. Uzależnienia zatem nie trzeba eliminować, trzeba je przełożyć. Pomyśl o tych nocach, kiedy sen nie przychodzi, kiedy twój umysł kręci się w kółko, a ciało szuka ukojenia w automatycznych gestach. Co jeśli ten dyskomfort nie jest porażką, ale znakiem? Co jeśli Bóg, zmęczony czekaniem, aż będziesz słuchał w spokoju, postanowił przemówić do ciebie poprzez dyskomfort? Cayce wierzył, że boskość objawia się tam, gdzie najmniej się jej spodziewamy, w błędzie, w zmęczeniu, w ciszy między dwiema myślami. To tam dusza próbuje sobie przypomnieć, kim jest. Ale zrozumienie tego jest ryzykowne, bo gdy świadomość zbliża się do tajemnicy, wszystko, co fałszywe, zaczyna się rozpadać. To, co kiedyś wydawało się kontrolą, okazuje się więzieniem. To, co kiedyś nazywaliśmy słabością, okazuje się źle skierowaną siłą. To właśnie w tym momencie wielu się poddaje, gdy uświadamiają sobie, że wyzwolenie nie leży w przezwyciężeniu uzależnienia, ale w przezwyciężeniu go. A czasem właśnie wtedy, w chwili, gdy ból wydaje się nie do zniesienia, Zasłona unosi się po raz pierwszy. Coś przebija się przez cień, a to, co było udręką, zaczyna ujawniać swój cel. Problem w tym, że niewielu zostaje na tyle długo, by zobaczyć, co kryje się za tym wszystkim. Są bóle, które nie należą wyłącznie do tego życia. Edgar Cayce powiedział, że ciało jest otwartym pamiętnikiem duszy, a każda niewidzialna blizna zawiera historię z innych istnień, fragmenty wyborów, obietnic i porażek, które wciąż wibrują w czasie. Być może dlatego niektóre cierpienia wydają się nieproporcjonalne, wręcz niesprawiedliwe. Wynikają nie z pojedynczego wydarzenia, ale ze wspomnienia, którego umysł nie potrafi przywołać, choć serce nigdy nie zapomniało. Kiedy odczuwamy ból, którego nie potrafimy wyjaśnić, to znak, że coś przodków próbuje się w nas odkupić. Cayce wierzył, że dziedziczymy nie tylko cechy fizyczne czy rodzinne zwyczaje, ale także duchowe energie i obciążenia. Każde pokolenie to powtarza, aż ktoś postanowi to zrozumieć. Ale zrozumienie jest niebezpieczne, bo dotykając nici tego niewidzialnego dziedzictwa, wyłania się nie tylko ból, to przeznaczenie. Dusza, która budzi się do swojej misji, nie znajduje natychmiastowej nagrody, znajduje pracę, cichą pracę, niewidoczną dla oczu świata, ale niezbędną dla harmonii całości. Cayce dostrzegł w tym ukryte znaczenie cierpienia. Jest ono punktem styku między tym, kim byliśmy, a tym, kim możemy być. To ogień, w którym oczyszcza się wewnętrzne złoto, nawet jeśli umysł woła o ulgę. Powiedział, że uzdrowienie nie polega na wymazaniu bólu, ale na przejściu przez niego, aż ujawni on swój dar. A co jeśli dar, którego szukasz, jest ukryty głęboko w twojej ranie? Co jeśli to, czego zawsze unikałeś, jest w rzeczywistości kluczem do twojego celu? Cayce przytaczał przypadki, w których pozornie zwyczajni ludzie po przejściu druzgocących kryzysów przebudzili w sobie talenty i wglądy, których nigdy wcześniej nie manifestowali. Mężczyzna, który stracił wszystko, w rozpaczy odkrył zdolność uzdrawiania innych poprzez samo nakładanie rąk. Młoda kobieta, która przez lata cierpiała na depresję, zaczęła pisać natchnione przesłania, które zmieniały życie setek nieznajomych. W każdej historii schemat był ten sam. Kiedy ego się rozpadało, dusza wreszcie mogła odetchnąć. Upadek nie był karą, był inicjacją. Cierpienie otwierało szczelinę, przez którą wpadało światło, a dotychczas sztywna ludzka tożsamość stała się kanałem boskości. Ale jest coś, czego prawie nikt nie dostrzega. Prawdziwa transformacja nie dokonuje się w chwili bólu, ale w chwili, gdy postanawiamy nadać mu sens. To akt spojrzenia na chaos i powiedzenia: tu wciąż jest cel. Cayce nazwał to aktywnym pamiętaniem, sztuką przekształcania wspomnienia cierpienia w duchową świadomość. Ten wybór zmienia wszystko, ponieważ tam, gdzie była tylko rozpacz, zaczyna wyłaniać się wizja. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że życie może nie chce cię pocieszyć, ale przywołać?
Że każdy kryzys to tak naprawdę wezwanie do przypomnienia sobie, kim jesteś i po co przyszedłeś na świat. To w ciszy po burzy wołanie staje się słyszalne. Nie przychodzi słowami, lecz obecnością. Coś w tobie się porusza, delikatnie i natarczywie, prosząc o uznanie. A kiedy w końcu to słyszysz, rozumiesz, że nic nie poszło na marne. Każda strata, każda łza, każde uzależnienie miało swój cel. Przygotować grunt pod ponowne spotkanie z tym, co zawsze czekało w twoim sercu. Ale co się stanie, gdy to ponowne spotkanie zacznie zmieniać wszystko wokół ciebie, tym to, co uważałeś za prawdziwe? To właśnie w tym momencie Edgar Cayce uczynił niewidzialne nieuniknionym. Powiedział, że izolacja nie jest karą, lecz momentem, w którym boskość wymazuje hałas świata, aby mogła przemówić do ciebie bezpośrednio. Wielu desperacko szukało jego odczytów, wierząc, że ich ból to okrutne wyjątki. Ale Cayce dostrzegał pewne schematy. Zauważył, że najbardziej cierpieli zawsze ci, którzy mieli ciche misje, stare dusze przeznaczone do przywrócenia czegoś, o czym czas zapomniał. Opowiedział historię mężczyzny, który po latach samotności i straty zaczął nagrywać głosy w swoich snach. Nie były to halucynacje, były to wiadomości w językach, których nigdy się nie uczył. Kiedy teksty zostały przetłumaczone, ujawniły nauki o uzdrawianiu energią, które pokrywały się ze starożytnymi technikami tybetańskimi. Skąd mógł to wiedzieć, nie opuszczając Virginii? Cayce uśmiechnął się i powiedział: nic prawdziwego nie ginie, zmieniają się tylko jego opiekunowie. Współczesna nauka może nazywać to pamięcią genetyczną, nieświadomością zbiorową lub synchronicznością. Cayce nazwał to ciągłością duszy. Wierzył, że każdy człowiek nosi w sobie wibracyjny zapis wszystkiego, czego kiedykolwiek doświadczył. Niewidzialne archiwum, które manifestuje się poprzez intuicję, sny, powtórzenia i niemożliwe zbiegi okoliczności. Dlatego, gdy coś porusza cię bez wyjaśnienia, prawdopodobnie na nowo odkrywasz duchową pamięć, echo tego, kim byłeś i czym nadal jesteś. Nic nie jest przypadkowe, gdy dusza jest w trakcie przypominania sobie. Ale co, jeśli to wspomnienie jest bardziej niebezpieczne niż pocieszające? Co, jeśli przypomniwszy sobie, kim naprawdę jesteś, zdasz sobie sprawę, że całe twoje życie zbudowane jest na nieuniknionym zapominaniu? W archiwach Cayce'a znajdują się osobliwe relacje ludzi, którzy po przebudzeniu do swojej prawdziwej duchowej tożsamości zaczęli postrzegać czas inaczej. Śnili o miejscach, których nigdy nie odwiedzili i po przeprowadzeniu badań odkrywali precyzyjne szczegóły geograficzne. Inni zaczęli rozpoznawać nieznajomych jako starych znajomych, przypominając sobie rozmowy z życia, które nigdy nie mogły się wydarzyć.
Sam Cayce tego doświadczył. Podczas seansu w transie opisał zatopione miasto z niezwykłą precyzją. Dekady później nurkowie odkryli podobne ruiny u wybrzeży Bimini na Bahamach. Kamienne struktury ustawione dokładnie tak, jak przewidział. Przypadek? Dla niego był to po prostu dowód na to, że czas jest iluzją, którą przemierza dusza. A co jeśli ta iluzja jest powodem naszego cierpienia? A co jeśli to, co nazywamy przeznaczeniem, to po prostu stopniowe ponowne zjednoczenie z fragmentami nas samych rozproszonymi w czasie? Cayce wierzył, że każdy człowiek jest iskrą w podróży pamięci. Wszystko, co nazywamy kryzysem, stratą czy samotnością, jest po prostu procesem reintegracji tych części. Mówił, że dusza nie ewoluuje po linii prostej, lecz spiralnie, zawsze wracając do tego samego punktu, ale na wyższym poziomie zrozumienia. Ból powtarza się, aż wspomnienie stanie się świadomością. Powtarzanie ustaje, gdy w końcu zrozumiemy, czego miało nas nauczyć. I w tym momencie cisza przestaje być samotnością, a staje się objawieniem. Być może dlatego samotność tak bardzo boli, bo jest echem wezwania. A kiedy w końcu odpowiadamy, coś zaczyna się zmieniać niemal niezauważalnie. Energia się reorganizuje, pojawia się synchroniczność, zbliża się obecność. To, co wydawało się puste, nabiera gęstości. To, co wydawało się końcem, ujawnia się jako początek. Ale pytanie, które Cayce pozostawił w powietrzu, niczym wyzwanie dla słuchających, było proste i przenikliwe. Co zrobisz, gdy cisza zacznie odpowiadać? Edgar Cayce powiedział, że prawdziwi uzdrowiciele nie rodzą się gotowi, są kształtowani w ogniu własnego bólu. Każda budząca się dusza nosi bliznę, która pulsuje jak wspomnienie i obietnica. Wierzył, że im głębsza rana, tym potężniejsze światło może z niej wypłynąć. I właśnie w tym momencie ścieżka staje się niebezpieczna, ponieważ wielu myli przebudzenie z chwałą, gdy w rzeczywistości zaczyna się ono od nieporządku. Chaos nie przychodzi, by karać, przychodzi, by reorganizować. To dusza rozszerza się poza mury zbudowane przez strach. Czasami objawia się to nagłymi stratami, nieoczekiwanymi zerwaniami, spotkaniami, które wydają się przypadkowe, ale ujawniają niemożliwą precyzję. Cayce widział w tym bezpośrednie działanie ducha, przeorganizowującego życie, by dostosować istotę do jej prawdziwej misji. Powiedział, że przed każdym objawieniem zawsze następuje próba. Kiedy dusza ma sobie przypomnieć, świat zdaje się walić. Ludzie oddalają się, możliwości znikają, ciało choruje, a przeznaczenie staje się niepewne. To punkt największego napięcia. Moment, w którym wszystko, co znane, traci sens. Ale Cayce ostrzegał, to w tej ciemności zaczyna jaśnieć cel. Sam tego doświadczył. W okresie wielkiego wyczerpania fizycznego chwilowo stracił głos I dopiero wtedy odkrył swój dar uzdrawiania poprzez modlitwę w transie. Ograniczenie stało się przejściem. To, co wydawało się porażką, było w rzeczywistości rytuałem inicjacji w nową świadomość. A co jeśli to, co nazywasz stratą, jest w rzeczywistości przygotowaniem do roli, do której się urodziłeś? Co jeśli tym, czego boisz się najbardziej, jest właśnie ta brama, którą musisz przekroczyć? Istnieje moc, która ujawnia się, gdy przestajemy się opierać. Cayce wierzył, że dusza, akceptując własny ból, aktywuje cichą energię zdolną zmienić otoczenie, ludzi, a nawet wydarzenia wokół niej. Mówił, że wszelkie prawdziwe uzdrowienie zaczyna się w momencie, gdy ktoś postanawia przestać biec. Że prosty akt pozostania obecnym w obliczu cierpienia zmienia wibrację wszystkiego, czego dotknie. Dlatego niektórzy z najbardziej zranionych stają się latarniami morskimi. Ich obecność przemawia przed słowami, nie dlatego, że wiedzą więcej, ale dlatego, że przeszli już przez otchłań i wrócili z czymś, czego tylko głębia może nauczyć. Ale kryje się jeszcze większa tajemnica. Cayce twierdził, że kiedy dusza zamyka cykl bólu i przekształca go w służbę, otwiera się nowa warstwa świadomości. To, co kiedyś było ludzkie, zaczyna stawać się kanałem. Synchroniczności mnożą się, sny stają się instrukcjami, a intuicja przestaje być szeptem, a staje się czystym głosem. To duch przejmuje dowodzenie. W tym momencie życie przestaje być ciągiem przypadkowych zdarzeń, lecz nieustannym dialogiem między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne. I być może właśnie to się z tobą teraz dzieje. Wszystkie pęknięcia, cała pustka, cała samotność. Być może nic z tego nie było karą, a raczej treningiem. Wszechświat nie odsuwał cię od innych, lecz przygotowywał cię do słuchania ich z miejsca, które niewielu zna, bo uzdrowiona dusza nie przemawia z góry, lecz z głębi rany. I właśnie tam, w tym momencie napięcia, gdzie człowiek spotyka się z wiecznością, rozbrzmiewa głos Cayce'a, przypominając: nie jesteś złamany, jesteś przebudzony, ale przebudzić się ku czemu? To pytanie zaczyna płonąć w ciszy, torując drogę temu, co nastąpi. Momentowi, w którym wszystko, co wydawało się bólem, objawi się jako powołanie. Nie postrzegaj już swoich blizn jako znaków wstydu, lecz jako pieczęcie przejścia. Każda z nich dowodzi, że pokonałeś ból i wciąż tu jesteś, oddychając, bardziej świadomy, pełniejszy. Edgar Cayce powiedział, że prawdziwa nauka nie pojawia się, gdy pojmujemy coś umysłem, ale gdy czujemy to ciałem, gdy doświadczenie przemienia nas od wewnątrz.
I być może dlatego tak często musimy dotknąć ziemi, aby zrozumieć to, co wysokie. Ziemia to punkt spotkania duszy z rzeczywistością. To tam Bóg naucza bez słów, jedynie obecnością. Przez lata Cayce słyszał ludzi z całego świata proszących o odpowiedzi, a jego wskazówki były niemal zawsze takie same. Zwróć się do wewnątrz. Nie uciekaj od tego, co boli, słuchaj. Nie porównuj się, obserwuj. Każda emocja, każde uzależnienie, każda pustka jest ukrytym zaproszeniem. Praktyka zaczyna się po prostu. Poświęć każdego dnia chwilę na ciszę. Usiądź bez rozpraszaczy. Zamknij oczy i zadaj sobie pytanie, co we mnie wciąż woła o pojednanie. Następnie zapisz, co przychodzi. Może się to wydawać drobiazgiem, ale to właśnie w tym akcie szczerości dusza zaczyna się reorganizować. Przekształcenie bólu w cel to codzienny wysiłek słuchania i cierpliwości. To nie poszukiwanie doskonałości, ale obecności. A gdybyś od dziś zaczął postrzegać życie jako ciąg znaków, a nie problemów, co by było, gdyby każda trudna osoba, każda porażka, każda strata były po prostu kolejną lekcją w twoim duchowym rozwoju? Cayce twierdził, że każde cierpienie zawiera mapę, a ci, którzy ją rozszyfrowują, stają się zdolni do prowadzenia innych. Uzdrowienie, które osiągasz, nie jest tylko twoje. Ono się rozprzestrzenia. Gest, słowo, prosta, świadoma obecność może zmienić czyjś bieg, a ty nawet tego nie zauważysz. To jest prawdziwy cud. Odkrycie, że twoja historia, ze wszystkimi jej niedoskonałościami, może być odpowiedzią, której szukał ktoś inny. Więc weź głęboki oddech. To, co tak daleko zaszedłeś, nie poszło na marne. We wszystkim kryje się sens, nawet gdy go nie dostrzegasz. Nie jesteś złamany, jesteś kształtowany. I za każdym razem, gdy zamiast uciekać, decydujesz się zajrzeć w głąb siebie, jakaś część ciebie się odradza. To jest ostateczne powołanie, żyć w przebudzeniu, działać z sensem, używać tego, co kiedyś bolało jako narzędzia uzdrowienia. Nie czekaj na idealny moment, jest teraz. Niech twoja obecność stanie się cichą modlitwą, a twój ból służbą światu. Jeśli ten film cię poruszył, jeśli któreś z jego słów poruszyło twoje serce, zostaw lajka. Napisz w komentarzach, co poczułeś. Może to być myśl, pytanie lub po prostu symbol, który reprezentuje cię dzisiaj. Nawet jeśli jesteś anonimowy, twoje dzielenie się jest częścią tego uzdrawiającego ruchu. A jeśli chcesz kontynuować tę drogę samopoznania, zasubskrybuj kanał. Nie obiecujemy łatwych odpowiedzi, ale prawdziwe ścieżki. Bo ostatecznie to nie świat musi się zmienić, ale sposób, w jaki zdecydujesz się w nim obudzić.